Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteś w timelapsie zrobienia mojego baneru na kanał. No i ogólnie zajęło mi to 10 minut. Dosyć dobrze jak na efekt końcowy. Ja po prostu będę teraz komentował. No to chciałem, żeby to wyglądało jakiś duszek stojący na tle jakiejś piwnicy albo jaskini, coś w takim stylu. No i najpierw oczywiście zacząłem rysować tego duszka. Chciałem zrobić jakąś fajną minkę, ale no niestety to za bardzo mi się nie udało. W ogóle tak, to jest no timelapse. Może trochę tego nie widać, ale trochę wolniej to rysowałem. I od razu mówię, że na tablecie graficznym, jakby ktoś pytał. Może kiedyś zrobię poradnik z Adobe Animate, ale nie jestem pewny, czy sam na tyle dobrze to ogarniam, żeby robić poradniki. Właśnie, chciałem zrobić, żeby to nie był zwykły duszek. W ogóle ostatnio, nie wiem czy widzieliście, zmieniłem awatar, ale też duszek, tylko mojego autorstwa. O właśnie, duszek jest i chciałem zrobić takie fajne lampy. Z takim jakby łańcuchem albo liną, taką można to nazwać. No i ogólnie mi się wydaje, że to nawet ładnie wyszło. No i tutaj rysuję. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i suba. No, do teraz nawet mi się podoba to i w ogóle niestety moje filmy są w dosyć słabej jakości, ale jak oglądacie ten film, to kolejne już... Czekaj. Tak, kolejne raczej już będą w lepszej jakości, zależy w jakiej kolejności to wrzucę, bo mam dwa filmy, które mogę, jakby mam nagrane jeszcze jak zmontuję, to mogę wrzucać. No i właśnie tutaj, no, mówię, komentuję to. Ogólnie tutaj zrobiłem przed chwilą, jak widzieliście, takie w tej piwnicy kartony jakby. I teraz robię biurko, na którym chciałem, żeby stał komputer. Jak się zaraz przekonacie, tak też zrobiłem. Ogólnie, jeśli chodzi o efekt końcowy, to ładnie, moim zdaniem to dosyć wygląda, ale nie będę wam już spoilerował.
Ogólnie chciałem, jak to oglądacie, ogólnie ludzie, jeśli to oglądacie, to znaczy, że baner jest już na kanale, bo nie chciałem robić czegoś takiego, że ten baner wrzucę. Tu chciałem zrobić laptopa w ogóle, ale nie umiałem zrobić, więc monitor i klawiaturę zrobiłem i myszkę. Ale dobra. Nie chciałem zrobić czegoś takiego, że wrzucić baner na kanał przed tym filmem, bo ludzie nie wiedzieli, o co chodzi, więc najpierw wrzucę ten film. Jak wrzucę, to od razu już będzie też baner. I chciałem tutaj poprawić trochę te pudła albo skrzynie, nie wiem, jakby to można było nazwać. Więc zrobiłem takie coś, bo skojarzyło mi się to, no nie wiem, po prostu moim zdaniem ładnie wygląda. No więc teraz chyba będę kolorował albo coś w tym stylu. Ogólnie to nie jest animowane intro, jakby ktoś znaczy animowany baner, nawet nie wiem czy... W sumie fajnie by było, jakby się dało zrobić animowany baner. O właśnie, tutaj dałem napis zostaw suba, bo nie miałem, tak naprawdę mogę wam powiedzieć, widzowie, że dałem ten napis tylko po to, dlatego że nie, tu było tak dla mnie pusto. Oj, sorry. I nie wiedziałem po prostu, co dać w tym miejscu, więc dałem napis. W ogóle jakbyście się pytali, co to tak wybuchło przed chwilą, to jest taka rzecz, którą mogę może kiedyś w kolejnych odcinkach wam pokażę. Jak odłożyłem, bo ona, można to uznać, że wybuchła. Teraz... Co ja chciałem teraz zrobić? Bo nie pamiętam. A, wiem, co ja chciałem zrobić. Głośnik. Ale nie udało mi się, bo chciałem takie kropki jakby na nim zrobić, że wiecie, ale niestety mi się nie udało. Więc zrobiłem takie coś. Nie wiem nawet sam, co to jest.
Ogólnie, tak jak już chyba na początku mówiłem, zajęło mi to wszystko 20 minut. Ten film trwa, już wam mówię, 10 minut, 24 sekundy i 8 milisekund, jak to montuję. Ale pewnie na koniec wrzucę jeszcze efekt końcowy tego baneru, więc będzie trwał trochę dłużej, ale nieważne, chyba nie musicie wiedzieć tak dokładnie. I jakbyście się pytali, jak ja to wypełniałem tak te kartony tak od razu, to dlatego, że po prostu te kartony miały małe dziury, których nawet ja nie widziałem, ale mi teoretycznie pomogły, więc wiecie. A, jak ja dobieram ten kolor, bo <laughs> ja go niby znikąd dobieram, ale ja po prostu nagrywałem Adobe Animate samo, a nie pulpit jakby. I się jakby na nagraniu nie wyświetla ta tabela kolorów, z której ja właśnie to wybierałem. Więc te kolory, jak klikam w to i wybieram jakby z tej pustej ściany. To jest dziwny efekt. O, tutaj chciałem zrobić tło. Ogólnie fajnie mi to wyszło. Tak jak ciągle to mówię. No i tutaj zamalowuję tło, bo myślałem, że to będzie w jaskini albo w czymś takim. No i mamy fajną rzecz, tylko ten duch zauważyłem, że właśnie jest w złym kolorze. I tam mi się tło kolorowało, więc zablokowałem po prostu tło. Okej, i duch pokolorowany. Bo pomyślałem, że w końcu by się przydało mieć jakiś baner na kanał. Nie? I powiem wam, że w tym momencie myślę, że mogę wam już zaspoilerować. Nie wiedziałem, że popełniam taki jeden... Oj, że popełniam taki jeden błąd. I mogę wam powiedzieć, że popełniam, bo zaraz go w sumie zauważycie. Zaraz, dosłownie zaraz. No, niebieską klawiaturę zrobiłem, żeby jakaś była. Bo ja mam tak naprawdę w rzeczywistości podświetloną i tak naprawdę niebiesko-fioletowy mam na klawiaturze cyfrowej dopiero. A, chciałem zrobić mu kapelusz jeszcze temu duchowi. No więc pomyślałem, że zrobię, nie? No bo chciałem, no to czemu bym miał nie zrobić? Ogólnie wydaje mi się, że ten duch, sam w sobie duch ładnie wyszedł, ale te lampy mi się bardzo podobają i te pudełka. Ej, powiecie, wszystko okej niby. I oj, oj, nie pokazało się niestety. No tak, bo ja to konkretne okno nagrywałem. Ale chodzi o to, że... Bo to był test, jak to wygląda. Chodzi o to, że widać tam Że jakby, że pod tą kreską czarną to jest niby moje pole, ale to nie jest moje pole, bo wam powiem, że to pole jest jeszcze o tak mniej więcej, czekajcie, tak 3, 5 może centymetrów do dołu jakby jest ta jeszcze podłoga, więc chciałem ją zrobić. O właśnie, żeby była dobrze. I teraz pomyślałem, że ta podłoga taka trochę pusta. Więc chciałem zrobić takie cegiełki, ale no to by było mega długie. Ale widzowie, tu już raczej nie będzie nic do komentowania. Więc już sobie obejrzcie to do końca sami.